I kolejny zestaw w obudowie Modecom Stella, ponieważ taką obudowę właśnie zażyczył sobie klient, chociaż powoli zaczynam mieć tej obudowy dość. Na pokładzie znajdzie się też Ryzen 9600X, ponieważ taki procesor sobie klient zażyczył i schłodzimy go kulerem Silver Monkey Stormy, w którym wymienimy wentylator na czarny, ponieważ tak sobie klient zażyczył, tak samo jak i karta graficzna, w tym przypadku RTX 16 GB 5060 Ti, bo taką kartę graficzną klient sobie zażyczył. Wszystkie części mamy gotowe do montażu, natomiast słyszałem, że jest się kimś dopiero wtedy, jak się posiada test bencha z temu, dlatego ja również swojego przygotowałem. Myślę, że jakość będzie podobna. A tak wygląda zmontowana płyta. Przyznacie, że to chłodzenie wygląda jak bulldog wśród chłodzeń, a całość mam nadzieję, że przygotowałem wystarczająco profesjonalnie. Obudowę kupiłem za 399 zł na mega promocji w Media Expercie. Przyznacie, że cena bardzo atrakcyjna jak za taką budę z 8 wentylatorami. Pierwsze co zrobimy, to oczywiście poprawimy fabrykę i schowamy tutaj te kabelki na tył, tak żeby one nam tutaj nie wystawały. A tak wygląda organizacja kabli w tym komputerze. Konstrukcje wielowentylatorowe zawsze wymagają dużo więcej pracy z ułożeniem wszystkich kabelków niż takie, które mają ich tylko 2 czy 3. I za to oczywiście płacicie profesjonalistom, aby wszystko było doprowadzone do perfekcji. Praktycznie w każdej obudowie, obojętne jakiej marki, a posiadającej wentylatory w komplecie, najczęściej kończy się to ich demontażem i puszczaniem przewodów według własnej koncepcji. W moim serwisie każdy zbudowany komputer tuż po pierwszym uruchomieniu otrzymuje najnowszy BIOS płyty głównej, a dopiero potem stawiamy system, instalujemy najnowsze sterowniki, robimy wszystkie aktualizacje, a na koniec wykonujemy testy obciążeniowe, aby sprawdzić stabilność i temperatury. Moje komputery dostajecie zbudowane na gotowo, wyciągacie z pudełka, instalujecie gry i gracie. Nie musicie się na niczym kompletnie znać. Jeśli szukasz dla siebie komputera gamingowego w przystępnej cenie, zapraszam na stronę mediamarek.pl. Tam znajdziesz propozycje moich zestawów, a za pomocą prostego formularza złożysz zamówienie na swój wymarzony komputer. Pozdrawiam, MediaMarek.